Witam, elo, cześć, siemanko, nazywam się JustMrMatthew, witam was na moim pokładzie, witam was w kolejnym odcinku z gry Worms 3D. Oczywiście menu kampanii. Nie, nie menu kampanii, moi mili. Co się stało? Stało się wielkie nieszczęście, albo dla tych, co chcieli zakończenia serii Wormsów, stało się szczęście. U mnie po ostatniej misji, czyli prądokradach z kosmosu, nie można dalej klikać, nie można uruchomić następnej misji. Co się ukazało? Jak oglądałem Cydiego czy innych youtuberów, nawet tych amerykańskich, niemieckich, z Rosji, to po tej misji występuje tak jakby przedstawienie autorów, tak jakby wiecie, napisy końcowe. Tak, moi mili, ukończyłem kampanię nawet o tym nie wiedząc. No ale stwierdziłem, że jakoś serię trzeba zakończyć, jakoś trzeba się pożegnać. Także pokażę wam tych kilka po prostu challenge'y. Oczywiście też, żeby upewnić się, że nie ma dalej misji, pobrałem sobie jakiś tutaj save 100% od kogoś chyba z Rosji. Aczkolwiek nie mogę zmienić tutaj nazwy drużyny, a chcę mieć to 100%, to zmieniłem tylko nazwę tych moich robaczków, tak? Bez zmiany nazwy drużyny. Oczywiście odblokowane są zarazem wszystkie challenge, wszystkie bronie, czyli na przykład mogę sobie przejść do próby strzelby 3. Może będę wam pokazywał drugie, bo jak patrzyłem, to trójka jest za trudna, jedynka jest dość łatwa, więc pokażę wam po prostu każdą z tych prób co dwa. Czyli na przykład próbę strzelby drugą wam pokażę. No i na czym to polega? No na tym, że macie próbę strzelby, czyli za każde trafienie otrzymuję dodatkowy czas i ja muszę strzelać w tarczę. Najlepsze rezultaty zostaną zapisane na tablicy, czyli muszę się wstrzelić w odpowiedni, jak to się mówi, czas. No i teraz tak, gdzie w tym miejscu mamy tarcze? One spadają. Czyli tak jak widzicie, musimy celować w tarczę. Oczywiście w każdym z tych challenge'y, gdzie to leci? Oczywiście, moi mili, w każdym z tych challenge'y te tarcze poukładane są inaczej, te misje wyglądają inaczej, czyli na przykład w Deathmatchu 3 są to kwiatki, środki kwiatków. W ten sposób to działa. Ja tu sobie mówię, pokażę wam kilka tych challenge'y, no a potem wam, żeby było zakończenie, puszczę napisy końcowe autorów. Niech autorzy się cieszą. Tak szczerze mówiąc, to ja nie wiem, czy Team 17 polski z angielskim, no ale taka jest Nazwa producenta, który stworzył tą grę. Wow. Coś jeszcze tworzy. Wam to wstawię najwyżej jako wstawkę wszystkie gry, które stworzył lub jakie tworzy, lub jakie aktualnie ma wydawać, żebyście sobie zobaczyli. Powiem wam szczerze, że to jest jednak zbyt łatwe. Nie wiem, to czy to będzie szybciej spadać, czy nie. Ale to jest jednak zbyt łatwy poziom trudności. Na Deathmatchu 3 uwierzcie mi, że tak łatwo nie było. To można robić, robić i robić. Widzicie, Anarchy Pro. Anarchy Pro. Ludzie z Rosji to zawsze mają takie niki, że może to ich ruska wersja anarchii. Wow, wow. Wow, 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 wow. Patrzcie na broń, widzicie? Ona się rusza mniej, bardziej, ale ja teraz myszką nie ruszam, dlatego to jest tak ciężko trafić. Na tym to polega, moi mili. Nie, dobra, to jest zbyt łatwe, moi mili. Ale widzę, że teraz jak trafiam, to w sumie czas mi nie rośnie. Więc tą minutkę jeszcze mogę pociągnąć. Możecie mi powiedzieć, napisać w komentarzu. Komentujcie, moi mili, komentujcie, jak wam się podobała seria z Wormsów. Aczkolwiek szczerze powiem wam, że wydaje mi się, że to była seria najmniej oglądana na moim kanale. Powiem wam, że i mi po czasie się znudziła. To jest spoko pograć sobie samemu challenge wykonywać, no ale gra dobra na live'a. O, tak się wyrażę, gra dobra na live'a. Tak jak mi się wydaje, że każde Wormsy nie ma nic ciekawego w oglądaniu bitew takich. Jeszcze gdyby to była gra wojenna, jakaś misja, kampania, przedrzyj się do wroga. Będę właśnie wam nagrywał jedną gierkę wojenną i ona się nazywa Operacja Flashpoint, Operation Flashpoint dokładnie, tylko nie pamiętam, która część, ale to nie jest jakieś Dragon Rise czy Dragon coś tam. Nie jest z tych nowszych Flashpointów, tylko to jest taki mega, mega stary Flashpoint z grafiką dość kwadratową. No może nie bardziej niż w Minecrafcie, ale jednak. Ale jednak. Dawaj to. Dobrze ci idzie, nie poddawaj się. A czy ja się człeniu poddaję?
Jeszcze jednego ustrzelę. Już nie ustrzelę. Koniec, czas minął. Zobaczymy, jak mi poszło. Cutscenki już wam dzisiaj nie będę pokazywał cutscenek, aczkolwiek świetnie srebrny medal mam. Mam 3,56. O, hu, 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 hu. To chyba wzrasta, moi mili, punktowo. To punkty narastają, to nie jest czas. No dobra. To wam pokazałem. Pokażę wam próbę super owcy. Super owca wiecie, na czym polega. Witaj w drugiej próbie pół super, tam było super owcy chyba. I teraz mamy tak, odpalić super łowcę. Powiem wam szczerze, że ja tym nie potrafię latać, więc tego chyba nie ukończę. I mamy lecieć właśnie w moi mili w te medaliki. O, w te, znaczy w medaliki, w tarcze. To są tarcze. Ale powiem wam, że ciężko się steruje, że słaby skręt ma ta łowca. Mogliby ją trochę stuningować. <laughs> Stuningować owcę Niemcy trzeba by było zrobić dynamit w dupę wsadzić, żeby się bardziej, żeby się szybciej... Kurde, gdzie to było? Żeby się szybciej poruszała. To zabrzmiało dość brutalnie. Nieważne. Kurde, gdzie to jest? Lol. <laughs> Jakim ja jestem słabiakiem. Wstyd, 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 wstyd. To było w tym domku chyba. Wlecisz tu, owca? Czy będziesz sprawiała... Dupa Jaś. Dupa Jaś. Owca tu nie wleci. <laughs> Owca, owca. Owca, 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 owca. Koniec, koniec. Nienawidzę, nienawidzę grać super owcą. Nienawidzę. Dobra broń, ale nie dla mnie. Nie dla mnie. Czas się skończył, moi mili. Zobaczymy, co nam tutaj napiszą, ale chyba coś, że żal, żal.pl. Chyba nie oczekujesz nagrody za tak żałosny popis. <laughs> Właśnie to mi napiszą. Ja stąd idę dalej. Próba plecaka rakietowego. Oczywiście wiecie, że ja plecaka rakietowego nie znoszę. O, widzicie? Team 17. Mamy tutaj ograniczoną, widzę, sekundowo. Wow, wow, wow. Chciałam powiedzieć, że mamy tutaj ograniczony sekundowo plecak i pewnie będziemy musieli zbierać. O, to jest duża skrzynka, jaka beka! Jaka nowość! Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę! Jaj. Chodź tu, chodź tu, Robal. Dobrze. Jest jedna. Tu mi chyba czas nie rośnie, nie? Rośnie. Kuźwa. Wormsy.
Mówię, troszkę ta gra nudnawa się zrobiła, ale dla mnie miło sobie wrócić do tych wspomnień. Ja zresztą miałem tą grę w oryginale. Co ja robię? Gdzie to jest? Gdzieś tu, a. Miałem tą grę w oryginale, ja zresztą sporo miałem gier retro, można było wypchać nimi 3 szafy. Naprawdę, Ghostmastery, Syberię, Wiedźminy, te wszystkie Crazy Machiny, Pazury, Ace Ventury, Różowe Pantery, Raymany, GTA 2, tego GTA 2 miałem na PS-a. I nie wiem, gdzie ta moja collection zginęła, ale próbuję ją teraz odnowić. Ostatnio przyszło do mnie Beyond Good and Evil and co ja mówię. I coś mi jeszcze przyszło. Tylko nie pamiętam co. Już wiem co. Ghostmaster w oryginale. Polska wersja oczywiście. Teraz poluję na Syberię. Próbę spadochronu mamy. Teraz poluję na Syberię. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobrze, że to jest bez wiatru chyba. Chociaż w sumie była taka misja, nie? Poczekajcie, ja sobie to zacznę jeszcze raz od nowa, bo to wydaje się być dosyć proste. Próbę strzelby nie chcę, próbę plecaka rakietowego nie chcę, chcę próbę spadochronu. Może ja po prostu tu skoczę. Dziękuję. Dziękuję. Nie dziękuj. Nie masz za co dziękować. Ja jestem prosem. Prosem, kiedy mi trzeba. O Jezu, tu jest chyba jednak wiatr, bo on mi dziwnie skręca. Dziękujesz, to dziękuj. No patrz ta, patrz ta, widzicie to? Co za gbur. Robal, chcesz uratować swój honor? Ja pierdzielę, coś mi się zmieniła ta. <laughs> Wracaj, Robal. Wracaj, Robal, w drugą stronę. Robal, wracaj w drugą stronę, bo cię te morsy wpierdzielą. Robal, wracaj. Oglądałem pingwiny z Madagaskaru, te, jak one, to nie są morsy, tylko to są, muszę sobie przypomnieć, ale właśnie jadły pingwiny. Więc uważaj, Robal, bo i ciebie zeżrą. Uważaj, Robal, bo zeżrą ciebie. No, Robal, Robal, nie toń mi. Ty chamie rudy. Ty chamie rudy, próba nieskończona. Spróbujemy sobie może w takim razie zrobić próbę spadochronu 1. Może będzie łatwiejsza. Hehehe. Wydaje ci się, że jesteś koksem, ale nim nie jesteś. Tak, to jest o mnie wierszyk.
Lecimy, lecimy, szybko, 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 Robal, szybko leci, szybko. Dziękujesz? Jest jedna. Tu będzie druga. I potem będzie jest trzecia. Dawaj, Robal w dół, Robal w dół, Robal w dół. Ale nie obracaj się, Robal, no. Robal, Robalson, Robalson Crusoe. Tyle razem przeszliśmy. A ty co? A ty teraz mnie ośmieszasz? Ty chamie rudy. No, <laughs> no leć, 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 dobra. Jest jedna. A gdzie jest druga? O Jezu, o Jezu, wracaj, Robal. <laughs> Poddaję się, poddaję się. Spadochron mnie wykończył? Powinienem mieć teraz nick spadochroniarz. <laughs> Bo prosto już nadużywam trochę. <laughs> Deathmatch, Deathmatch 2, Deathmatch 1. To jest typowa walka. Musisz wyeliminować wszystkich przeciwników. Tutaj mamy już typowe same deathmatche. Także ja może na sam koniec, moi mili, rozegram takiego deathmatcha dwójeczkę. Rozegrajmy tą końcową walkę, końcową bitwę. Ten to George już prawie płynął, widzicie? A Titanic! To jest Titanic! O cholera. Broni, broni, co ja tu mam? Nic ciekawego. Gdzieś tu jesteś, Robal. Gdzie tu jesteś? Ciebie rzucę może stąd. Dobra, walnę teraz w tego. Dupa, nie trafiłem. Sorry, sorry, just Mr. Matthew, zaraz zginiesz. Zły gość opracował plan. I mówi, zobacz ten jeden i nie trafia. Bravissimo. Skipper do dzieła. Skipper do dzieła. Skipper wykończy... Wiecie, kogo Skipper wykończy? Niskiej grawitacji nie mam. To nic, to Skipper w takim razie nikogo nie wykończy. <laughs> John poleciał do kogoś na D. A tam jest z tyłu Harry Potter, widzicie?
Tak bywa.
Harry Potter... O ja pierdzielę, utopiłem się. Just Mr. Matthew się utopił. O Boże, jak ja to przeżyję. Robal odpowiadający za mnie zginął. Ten to w ogóle debil. Debil, debil.
That's him finished.
Zły gość śpi na dnie. O, ja bym w tamtego strzelił. Tylko wiecie co? Tem Uzi, nie wiem czy widzieliście. Jak nie widzieliście, to zobaczycie zaraz. Betty chyba, tak? Betty? Bertie spadła. Ale się nie zabiła. Bertie to w ogóle jakie jest imię? Damskie? Czy męskie? Bo ja się nie znam na imionach. No ale Bertie jest też i jak nie, to zaraz i tak zatonie. Sweet revenge! Pewnie, że tak. Masz rację. Masz rację, gdybyś jeszcze potrafił sterować normalnie. John już umarł, John Rambo, ale to jest Rambo, więc on jak ma 2 HP dostanie milion kul, to też przeżyje, więc... Uuu, patrzcie jak daleko podleciał, jakby nie mógł przejść. Po prostu, no... Poleciałem jak piłka baseballowa. Szeregowy poszedł prosto na dno. Tak tu się zgodzę. Chyba jeden zostałem, nie? Dunstan. Harry Horror. O, Harry Horror, a nie Harry Potter. Watch this one. Ja was wykończę za karę. No, Dunstan zginął, ten drugi Harry Horror nie. Błyskawicę ma na czole, która go chroni przed zabiciem. Miłość matczyna. Dobra, co ja pierdzielę, co ja pierdzielę. A może to radocha z końca Wormsów? Bardziej się będę cieszył, jak skończę Tomb Raidera, bo już nie nuży to wszystko zlewające się coś. Dzień dobry. Dzień dobry, ja idę po ciebie. Będziemy skakać z Titanica. No, Robalu, a może... Chciałam go ognistą pięścią pierdylnąć, ale może to mu coś da. Wpadnie do wody. Grenadine śpi na dnie. 1 na 2. Ja to zwyciężę, ja to wygram. Jesteś zwycięzcą. Tak mi zawsze mówiono. I ja do dziś wiem, że jestem zwycięzcą.
Przegranym. Budzę się rano, boli mnie z tyłu krzyżu, nie mogę wstać, jestem przegranym, jesteś przegranym. Idę potem gdzie? Idę potem do TVN-u, nie otwierają mi w tym TVN-ie, nie chcą, żebym już tam pracował od 2 lat, więc kim jesteś? Jesteś przegranym. Kim jesteś? Jesteś przegranym. Budzę się rano, chcę się przytulić do mojej żony, podchodzę do niej, ona nie chce się do niej przytulić. Kim jesteś? Jesteś przegranym. Kim jesteś? Jesteś przegranym.
Lecę sobie tutaj z wami pograć w kulki.
Dobra, dzień dobry. Teraz tak, ty masz 40, to i tak nie zginiesz. Bazuka mi się skończyła. Moździerz, pokazać wam moździerz? Pokażę wam moździerz. On ma czas? Nie ma czasu. Ale moździerz wam i tak pokażę. To jest taka bazuko granat. Moździerz, no chyba wiecie, jak wygląda moździerz. Nie taki do, wiecie, w którym możecie przyprawy czy pieprz rozgniatać, tylko moździerz jako broń, czyli taka bazuka strzelająca granatami. <laughs> Może skończę mówić. Wow, wow, wow! <laughs> Tak jak zacząłem serię, tak serię skończę. Moim byciem lamusem. Jak zwykle muszę zepsuć. Nawet na ostatni moment, w ostatnim momencie. Oczywiście tutaj w tych deathmatchach są różne nawiązania, nie tylko do Titanica. Może teraz jak to mówię, to przylecą wam obrazki. No mówię, nie będę wam tego wszystkiego pokazywał. Chciałem przejść tylko kampanię z wami, chciałem wam pokazać grę z mojego dzieciństwa, w którą grałem, grałem, grałem i jeszcze raz grałem. Tutaj z innych ciekawości chyba nic nie ma. To jest szybki start, to jest po prostu zwykły deathmatch drużynowy. Menu treningu to na początku mieliśmy, to jest po prostu trening, kampania, tutaj te challenge. W multiplayer możecie sobie grać albo na jednym kompie, albo chyba nawet na LANie tutaj można grać, tak mi się wydaje, dokładnie, LAN. A ciekawe, czy chciałbym... O, patrzcie! Aby skorzystać z istniejącego profilu GameSpy ID, zaloguj się po prawej stronie. Ciekawi mnie, czy to <laughs> działa online. No nie będę już tego testował. Moi mili, jeżeli podobała wam się taka seria, jeżeli chcielibyście więcej Wormsów 2D czy 3D, chyba 3D jeszcze są jedne albo drugie, tylko nie wiem, czy one do końca się nazywają 3D, one się chyba 3D nie nazywają. Gdybyście chcieli Wormsy, to piszcie w komentarzach, lajkujcie ten film, subskrybujcie, oczywiście z dzwoneczkiem, to będziecie na bieżąco powiadamiani o nowej serii. Tak samo jak teraz na Facebooka wstawię, lub wstawiłem już 3 nowe serie, jakie będą po skończeniu jeszcze Spyro i Tomb Raidera. Jeżeli nie chcielibyście, jeżeli chcielibyście prędzej live z Wormsów, a nie odcinki, to także śmiało komentujcie. Ja oczywiście będę wam tu chciał puścić, tylko nie wiem, czy ja to znajdę. Options. Robalopedia. Robalopedia to jest w ogóle coś takiego, że macie tu opisane wszystkie bronie takim śmiesznym tekstem. Takim śmiesznym tekstem. To jest internet. Wiecie co? Chyba ja tutaj nie znajdę. Chciałem wam znaleźć...
Ekran końcowy, ale wiecie co, ja wam go tutaj może teraz wkleję, a niech sobie leci, bo ja go nie będę szukał, strata czasu. Tak jak powiedziałam, podobała wam się seria, zostawiajcie lajki, subskrypcje. Pamiętajcie, że możecie także komentować mi, jakie serie byście chcieli, bo ja też mogę nagrywać pod was serię, byleby to była gra bardziej retro. Nie mówię, że koniecznie stara, ale do tego 2000 przykładowo 10 roku. A nie mocno nowe, bo mocno nowe będą, ale to za jakiś czas. Żegnam się z wami, żegnam tą mega zbagowaną grę, która wielokrotnie wrzuciła mnie do wody przez zbagowany podest, wielokrotnie powodowała u mnie rage, wielokrotnie powodowała, że traciłem 3 godziny na nagrywanie jednego odcinka. Do zobaczenia w następnych seriach, w następnych odcinkach, może z Wormsów. Na razie, cześć!